Cześć, z tej strony Morionka oraz ze mną jest moja młodsza siostrzyczka.
Dzień dobry, jest, mam na imię Małpiszonek.
Tak, to jest mój mały małpiszonek, to jest moja mała małpka. No to dzisiaj będziemy ją uczyć literować, tak.
Prawda, bo jeszcze nie umiem czytać.
Ona nie potrafi czytać ani literować, więc będziemy ją uczyć. Okej, okej, patrz, co to jest? Czekaj, a nie, mam gumkę. Co to jest?
B.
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 To.
A.
To.
To nie znamy.
To jest J.
J.
Inaczej J.
J.
To jest K. Co to jest?
K.
Dobrze. A nie, czekaj. To jest J. Takie wydłużone. A to? Braciszek J.
Braciszek J.
A jak się nazywa?
J.
Nie.
No.
Nie.
Nos?
Co? To jest?
E.
Co to jest? I.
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 Dobrze. No to co to jest? To?
B. A. L.
I.
I.
K.
K. J.
I.
I. B. A. L.
I.
I. I. K.
Tak, końcówka dobrze, to jest ki. A to?
B.
B.
B. A. D.
I.
J. D.
K.
K. I. Nie. Nie.
A. I co jest po A? W alfabecie? Zaśpiewaj sobie alfabet.
A. B.
I co to jest?
B. A.
To jest braciszek I. A braciszek I nazywa się?
J.
Dobrze! To?
K. I.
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 Powiedz J, I.
J. I.
J.
I.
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 Widzisz różnicę?
No.
No to co to jest?
I.
A to?
I.
I.
J. I.
Teraz spróbuj.
Nie, już.
Spróbuj. Ja ci trzymam.
B. A.
Braciszek i.
J.
Dobrze. Co to jest?
K. K.
A to?
I. I.
Dobrze, potrafisz to przeczytać? Co to jest?
B. A. D.
I.
I. D.
K.
K. I.
No i ja cały czas ci te same pokazuję. Spróbuj zapamiętać, jakie one są, ok? Spróbuj zapamiętać. Dobrze? I później jak będziesz to, i później jak to zapamiętasz, to po prostu będziesz to tak szybko mówić, że wyjdzie słowo, dobrze?
Dobrze.
No to czekaj, już zmazuję tak, żebym mogła na nowo ci pokazywać. I to?
B, A, B, A.
I. <laughs>
B, A, I, D, Nie. D, I, K, I.
K. Powiedziałaś to na początku.
B, A, I, D,
I. Posłuchaj, my nie jesteśmy w Anglii, nie mówimy on, nie mówimy he, ani she, ani is, tylko B, A, I,
T, K, I, I.
K, I. Nie rób mikrofon, proszę. <laughs> Co tam? Co to?
E, B, A, D, I, D, K, I.
To? I. K. Czy to jest dla ciebie za trudne?
No. Nawet te wszystkie litery.
Nawet A?
Aha.
Czekaj, to ja ci będę szybko, to ja ci przeliteruję, ok?
Dobrze.
B, A, J, K, I.
B, A, K, I,
Nie. B, A, J, K, I.
B, A, K.
Co chcesz, żeby... Powiedz mi, co chcesz, żeby mama zawsze ci czytała przed snem?
Wszystkie książki.
A książki to... Nie chodzi mi o literaturę, chodzi mi o jaki rodzaj czytasz. Nie czytasz horroru, romansów, czytasz rzeczy, które mają magię, a magia w książkach to...
Romansów.
Bajki.
Romansów.
To są bajki. Tutaj piszę bajki.
Bajki.
Tak, to są bajki.
Bajki.
No.
Bajki.
Papugą jesteś?
<laughs>
No tu czekaj, czekaj. O. Czekaj, mam to, mam fajny pomysł. Czekaj, pomyliłam się. Patrz, patrz, co to jest?
H.
Nie.
N.
Ty.
T. H.
Nie gryź mnie. <laughs> A to?
O.
Co to jest?
LOL.
Co? To ma tylko dwie, ale on ma trzy litery.
A. To czyli LOL.
Co to jest? To. To. Co to?
Potrójna litera 3.
Nie? Pokazać ci, jak wygląda trzy?
Tak.
No niektórzy rysują tak. Niektórzy rysują tak, więc czy to przypomina którąś z tego?
Tak.
Nie masz gorączki. Okej, co to jest? Widzowie, którzy to oglądają, najpewniej się teraz śmieją. <laughs> No chodź, co to jest za litera? Nie kładź się, co to jest za... To. Właśnie ci pokazuję, co to.
Już wiem!
Co to?
Naruto!
Co? Patrz, przeliteruję ci Naruto i patrz, ile pokazuję palców, okej?
Dobra.
N, A, R, U, T, O. Ile pokazałam palców?
2. <laughs>
Okej, zmieniamy plany. Nie uczymy ją czytać, tylko uczymy ją liczyć. Co to?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
A jednak potrafisz liczyć!
Ale całego nie!
To policz.
Całego nie. Raz, dwa. Ale też nie umiem 11, 12. No nie umiem jeszcze takich podwójnych.
A podwójne to jest ich dużo. Czekaj.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Powiedziałaś 90, tak?
<laughs>
Powiedzieć ci coś?
Tak.
Bo powiedziałaś, że nie potrafisz podwójnych, czyli tak, co nie? Czyli, że są dwie, co nie? Pokazać ci coś? To jest 10. 10 jest podwójna.
Ale takich innych, ale innych.
Nie no, to wygląda jak jakieś, nie wiem, jakieś dziwne XD.
<laughs> Dobra,
O, tutaj mamy jedno ocko, tutaj drugie ocko. Tutaj mamy nosek, a tu jakieś dziwne buźko.
<laughs> ty nie, tutaj jest.
O, czekaj, czekaj. Tutaj mamy tą drogę, patrz, tutaj mamy jezdnię, tutaj mamy jezdnię, właśnie, czekaj. Mam fajny pomysł. Zrobię takie coś, a zablokuję i patrz, patrz.
A, B.
Tutaj mamy jezdnię, tutaj mamy jezdnię, a tutaj mamy tunel pod jezdnią.
Mam jeszcze lepszy pomysł.
Nie, my się nie uczymy rysować, tylko literować. <laughs> A jaka obrażona! Okej, co to jest? Cały czas mówię, co to jest.
Alfabet. <laughs>
Wyrewolwerowany rewolwer, wiesz?
Nie umiem mówić, no wiesz, alfabetu. Nie umiem.
Powiedzieć co... Okej, a co to jest? Co to jest?
Coś mi to przypomina.
Co przypomina? O, wiem, co ci to przypomina. Wiem, co ci to przypomina. Przypomina tobie czapkę z mojej książki. Tak?
Nie.
Zdrajca.
<laughs> To mi przypomina.
Trójkąt.
Nie.
Wiem, nie potrafię rysować kółek.
Nie. To mi przypomina ciebie. <laughs>
Co? Okej, to... Powiedzieć, co tu piszę?
Co?
Piszę to. <laughs> Aż się położyła z zażenowania. Chodź, wstawaj. Wstawaj. Nic ci nie jest? Żyj.
Ała.
Wiem, co ciebie uratuje.
Boli mi brzuch.
Za dużo jesz.
Po prostu od położenia się. <laughs>
Okej. <clears throat> Mamy tutaj pustą kartkę, więc czekaj. Teraz narysuję ci coś, a ty zgadniesz, co to jest, okej?
No dobra.
I wy też zgadujcie i w kolejnym odcinku wam powiem. Okej, patrz, patrz. No, no chodź.
Najpierw narysuj.
Ale nie, ty musisz tak, ale nie,
Patrzę już.
to nie będzie takie ładne, więc mamy tu, nie baw się gumką recepty. Mamy tutaj to. Jak myślisz, co to?
Kciuk w górę.
Aha. No to ty mów, jak będziesz miał jakiś pomysł, co to jest.
Elf. L. L. O? But elfa.
To nie jest but elfa.
<laughs>
Jak myślisz, kolorować to?
Kolorować.
Okej, to zaraz to pokoloruję i będziesz miała większe szanse na zgadnięcie. Bo jestem miłą starszą siostrą, prawda?
But! But.
Jak ty to?
<laughs>
Jak ty to odgadłaś, że to but?
Jak robiłaś te krzyżyki?
Po krzyżykach odkryła, że to but. Okej, nie mam nic do powiedzenia, żegnaj się. Powiedz pa.
Pa, pa.
Fajnie się rysuje.
Pa.
Zniszczyłaś mi buta. But żyje. Pa!